Na pewno mecz walki, bo Łotysze postawili wysokie wymagania. Powiedz, jak się grało na tej pozycji, na pozycji skrzydłowego?
No, uważam, że cała pierwsza połowa nie wyglądała dobrze w naszym wykonaniu, w moim również. Dużo niepotrzebnych strat, ta gra nam się nie kleiła. No, rywale też stali z tyłu, czekali na nasze błędy, na kontrataki z ich strony i w pierwszej połowie im to wychodziło, ale w przerwie wiadomo, powiedzieliśmy sobie kilka zdań i tą grę trzeba było poprawić, trzeba było wejść na nasz poziom i uważam, że w drugiej połowie już to wyglądało dużo lepiej, stwarzaliśmy więcej sytuacji, byliśmy groźniejsi, no i zaowocowało to golem Roberta, później Kamil Glik dołożył na 2-0 i cieszymy się ze zwycięstwa, bo po dwóch meczach mamy 6 punktów, to był nasz cel.
Takiego pozytywnego powera chyba dało wam wyjście Kuby Błaszczykowskiego i to, jak tutaj na Narodowym kibice go przywitali.
Kuba zawsze, kiedy tylko pojawia się na boisku, to daje tej drużynie dużo swoim doświadczeniem, swoją jakością, także cieszymy się, że mamy takiego zawodnika w naszych szeregach i kibice świetnie go przywitali. Kibice ogólnie spisali się na medal, zawsze nas wspierają i to zwycięstwo też dedykujemy im i cieszymy się z tego, że zwyciężyliśmy, dopisujemy 3 punkty do naszej tabeli i z optymizmem patrzymy do przodu i na spotkania czerwcowe.
Powiedz, czy tam był jakiś problem z butami, czy jednak problem z murawą, bo wielokrotnie przewracaliście się, ślizgaliście się.
Czy murawa była jaka była, dla obu stron taka sama w pierwszej połowie i na rozgrzewce w ogóle nie była podlana. Ciężko się właśnie przez to grało tej może w pierwszej połowie. W drugiej już polali trochę, ta piłka szybciej chodziła, wiadomo, zdarzały się sytuacje, gdy ktoś się poślizgnął, ale to nawet jak się ma dobre buty dobrane, bo ja takie miałem, koledzy też takie mieli, to czasem się ślizgaliśmy, ale najważniejsze, że mecz wygrany i cieszymy się z tego.
Po tych jesiennych meczach bez wygranej chyba takie bardzo pozytywne, taki pozytywny, że tak powiem, power po tych dwóch zwycięstwach, bo udowodniliście nie tylko coś sobie, ale też kibicom i wszystkim fanom.
Zdecydowanie jesteśmy zadowoleni z tego. Wiedzieliśmy, że prędzej czy później przyjdzie to zwycięstwo, bo mamy w drużynie dużo jakości, ciężko pracowaliśmy na tym krótkim zgrupowaniu i są efekty. Wygraliśmy 2 mecze na 2 spotkania, także tak jak powiedziałem, to był nasz cel, cieszymy się z tego, ale tak jak widać po dzisiejszym meczu nie ma łatwych meczów i z każdym trzeba podchodzić na maksa, skoncentrowanym i grać swoje.